Yo, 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 witam was w kolejnym odcinku, siala la la la. Dzisiaj znowu będzie yo man, ciepło jest oczywiście. I dzisiaj będziemy otwierać waszą ulubioną rację żywnościową. Yo man, ciepło jest, wszystko jest, krzesiwot jest, nóż jest, kubeczek na herbatkę jest i sprzęty są nasze, full wypas, yo man, ciepło jest, yo. Yo, yo, otwieramy rację żywnościową. Yo, man. O, mamy rację żywnościową. O, jest. Otwarta racja żywnościowa, ale ciężka. Yo, man, ciepło jest. Zaraz wysuniemy wszystko. Herbatka jakaś. O, standard, cukiereczki mamy i sztućce. O, o, dwie paczki dostaliśmy sucharów, takich twardych. To są te same, co w poprzednim odcinku. Co tutaj jeszcze mamy? O, woda do tego. Tutaj mamy. O. I najważniejsze chyba. Co to jest? W pudełeczku. Jest. Zaraz zobaczymy. Coś jeszcze jest w środku. Gdzie jest? Tam, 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 tam. O, baton jakiś. O, jest full wypas. A to zaraz. Jest. Jest, lasagna. Będziemy jeść lasagne. Yo, man, ciepło jest. I lecimy z kolejnym. W opakowaniu znajdowało się oczywiście główne danie lasagna. Tutaj mamy podgrzewacz do wody. Podgrzewacz. Herbatka. O, limonki zielonej herbaty. O, tutaj mamy jakiegoś batonika. Tutaj mamy cukiereczki ładne. Guma oczywiście musi być. <laughs> Ściereczki mamy. No i te twarde te suchary. I sztućce. Yo, man, ciepło jest. Yo, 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 robimy herbatkę. Yo, man. Herbatka będzie zaraz. Starczy. I teraz trzeba, wkładamy do naszego czajnika, naszego specjalnego czajnika. I teraz czekamy, jak się zagotuje. Yo, man, ciepło jest! Yo, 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 mamy herbatkę! Full wypas będzie. O, full wypas.
Żeby się nie zmarniało, to trzeba... Dobra, tak. O, trzeba teraz co? Wymerdać. Pomerdać. O. Merdamy, merdamy, żeby się dobrze wymerdało. Yo, man. Herbatka jest. Chyba się wymerdało, trzeba co teraz robić? Gulnąć sobie. Yo, man. Ciepło jest. Dobra, jak zwykle. Słodka, full wypas. O, jest herbatka. Yo, man, ciepło jest. Lecimy z kolejnym. O, jeszcze mamy batonika. Full wypas. Dwa batonika. O, jest. O. O, zaraz się wnurzy batonik. O. O, i jemy batonika. Yo, man. Ciepło jest. O. Dobre. Może być. Lecimy z daniem głównym. Yo, man. Ciepło jest. Otwieramy. O, cyk. Cyk. O, cyk, cyk, cyk. Tutaj może być. O, teraz wlewamy sobie. Teraz trzeba włożyć to, żeby to było pod spodem. Jakie zaraz się. Jest. I teraz trzeba wodę wlać. A woda to co? Wodę trzeba wlać. Ups, trochę się tam wylało. O, i teraz wodę wlewamy. O, jest. Wylało. Może tak zrobimy teraz. O, tak. O, pimpkiem trzeba przykleić. O, o, trzeba teraz czekać. Jo, jo, jo! Danie główne zrobione! Teraz będziemy w... O, ciepłe. To się podłoży. Yo, man.
Ło! Full wypas. O. O. To jemy. Full wypas. Jemy lasagne, ale kawałki sity jak nie wiem. Dobre. O, mamy suchary, ale nie będę sucharów jadł, bo twarde jak skała. Wszystko dobre było. Polecam. Pamiętajcie, sub, like, Instagram i widzimy się w kolejnym odcinku. Yo, man ciepło jest. Trzeba jeszcze... O, na koniec trzeba... Yo, jest.